W dzisiejszym odcinku opowiem Państwu więcej o ferrytynie i dzisiejszy odcinek nawiązuje do poprzedniego filmu, gdzie mówiłem o roli ferrytyny i zmęczeniu w chorobie Hashimoto. Ale odcinek ten będzie nie tylko korzystny dla osób, które odczuwają zmęczenie w chorobie Hashimoto, ponieważ jest to białko magazynujące żelazo, a problemy z metabolizmem żelaza ma wiele osób w naszym społeczeństwie, więc naprawdę warto posłuchać dzisiejszego odcinka. Czym zatem jest ferrytyna? Ferrytyna jest białkiem, głównym białkiem służącym do przechowywania żelaza w obrębie naszych komórek. Ferrytyna uwalnia żelazo w miejscach, w których jest potrzebne. Zatem zapasy ferrytyny będą determinowały nasze zapasy żelaza. A przypomnę, że głównym miejscem magazynowania ferrytyny jest wątroba. Ale trzeba przypomnieć, że ferrytyna ma także inne ważne funkcje w naszym ciele. Pełni rolę detoksykującą. Po pierwsze, usuwa reaktywne formy tlenu, które niszczą nasze komórki. Prócz tego, co jest bardzo ważne, ferrytyna determinuje metabolizm metali ciężkich, takich jak ołów, kadm czy aluminium. Prócz tego mało kto zdaje sobie sprawę z tego, że wpływa ochronnie na naszą skórę, ochraniając nas przed promieniami U V. Kolejno, nie sposób nie wspomnieć o tym, że białko to hamuje nadaktywny układ immunologiczny. No i w końcu poprawia gojenie się ran i stabilizuje stan zapalny. Zatem, jak widać, ferrytyna to nie tylko magazyn naszego żelaza, ale wiele innych prozdrowotnych funkcji w naszym ciele. Dlaczego zatem warto zainteresować się ferrytyną? Otóż, wiedząc już to, iż ferrytyna jest magazynem żelaza zgromadzonego w naszym ciele, można używać wskaźników ferrytyny jako wskaźników pośrednich co do ilości żelaza w naszym ciele, a tym samym do możliwości diagnozowania niedokrwistości z powodu właśnie niedoborów żelaza. Więc jeśli udamy się na badania laboratoryjne i wykonamy sobie badanie stężenia ferrytyny w naszej krwi, to u kobiet uważa się, iż od dziesięciu do dwustu mikrogramów na litr jest to wartość poprawna, a u mężczyzn mniej więcej od piętnastu do czterystu. Choć w zależności od źródeł, a nawet od laboratorium, dane te mogą nieznacznie się różnić. Najlepiej jest, kiedy wartości te oscylują w granicach stu mikrogramów na litr. Ale tutaj przy badaniach laboratoryjnych chciałbym się na chwilkę zatrzymać. Szanowni Państwo, należy pamiętać, iż poziomy ferrytyny czy stężenie we krwi może zmieniać się na wyższe, na przykład w przypadku przewlekłych stanów zapalnych czy infekcji.
Zatem, jeśli my wykonamy sobie badanie poziomu ferrytyny w trakcie jakiejś infekcji, możemy mieć zakrzywiony obraz rzeczywistego stężenia tego białka w naszej krwi. Zatem badanie ferrytyny należy wykonywać wtedy, kiedy mamy pewność, że przechorowaliśmy jakąś chorobę i minęło przynajmniej trzy tygodnie od tego czasu. Zatem omówmy sobie niskie stężenia ferrytyny w organizmie ludzkim. Jeżeli w wynikach badań laboratoryjnych będziemy mieścili się w granicach dolnych widełek stężenia ferrytyny, to możemy podejrzewać u siebie na przykład anemię, ale prócz tego choroby jelitowe, niedobór witaminy C, ale także i niedoczynność tarczycy. Trzeba pamiętać także o tym, że niedobory ferrytyny pojawiają się częściej u wegetarian. Prócz tego, o czym powiedziałem wcześniej, ferrytyna jest w głównej mierze magazynowana w wątrobie. Zatem niedobory ferrytyny mogą pośrednio wskazywać także na problemy oczywiście z wątrobą. A jakie objawy w Twoim organizmie przed poznaniem wyników badań laboratoryjnych mogą wskazywać u Ciebie na to, iż masz niedobory właśnie ferrytyny? Po pierwsze, może być to niewyjaśnione zmęczenie, potem niepokój, kolejno depresja, zawroty głowy, problemy z utrzymaniem koncentracji, drażliwość, dzwonienie w uszach, duszności oraz silny ból głowy. Więc skoro wiemy już więcej o funkcjach ferrytyny, wiemy, jakie choroby czy objawy uboczne brak tego białka może nasilać, w takim układzie powiedzmy sobie, co możemy zrobić, aby zwiększyć stężenie ferrytyny w naszej krwi. Po pierwsze, będzie to oczywiście suplementacja żelazem. Z dostępnych badań naukowych wynika, że suplementacja trzydziestu miligramów żelaza na dzień przez trzy miesiące poprawia stężenie ferrytyny we krwi i utrzymuje ten stan na ponad pół roku. Oczywiście to, jaki preparat żelaza Państwo otrzymacie, no będzie zależało od Waszego stanu zdrowia i od tego, na jaki zdecyduje się Państwa lekarz. Ponieważ różne formy żelaza są różnie wchłaniane, to w skrajnych wypadkach, kiedy będzie problem właśnie z wchłanialnością żelaza, lekarz może zdecydować się nawet na kompleks wodorotlenku żelaza trzy i poliizomaltozy. Ten preparat żelaza będzie w szczególności korzystny dla osób z chorobami jelit, które niezbyt dobrze tolerują standardowe preparaty z żelazem.
Prócz preparatów w postaci suplementów warto oczywiście spożywać pokarmy bogate w żelazo, czyli zielone warzywa liściaste, fasolę, płatki owsiane, wołowinę, pestki dyni, orzechy czy na przykład kakao. Natomiast cała reszta substancji, która poprawi nam poziom ferrytyny, działa pośrednio poprzez poprawę wchłaniania żelaza. Zatem będą to witamina A, ale także i beta-karoten, ponieważ znacznie zwiększają właśnie przyswajanie żelaza. Prócz tego oczywiście witamina C, dalej fruktoza zawarta w owocach zwiększa faktycznie przyswajalność żelaza, więc tutaj taka mała rada, jeśli przyjmujemy suplementy z żelazem, warto przy okazji podjadać sobie jakieś owoce. No i z tego, co mi jeszcze przychodzi do głowy, to L-alanina. Jest takim ciekawym związkiem, który nie tyle podnosi stężenie ferrytyny w naszym ciele, ale znacząco usprawnia właśnie działanie tego białka, w szczególności w zakresie działania antyoksydacyjnego i działania przeciwmiażdżycowego. Także to by było chyba wszystko, jeśli chodzi o dzisiejszy temat. Jak ktoś z Państwa ma jakiś pomysł na jutrzejszy film, to szybko proszę wpisać go w komentarzu. A ja dziękuję Państwu za uwagę i zapraszam już jutro. Do usłyszenia.